Pomimo tego, że frankowicze w niektórych przypadkach coraz dłużej muszą oczekiwać na wyznaczenie rozprawy i potwierdzają to również komentarze pod naszym ostatnim odcinkiem, to jednak globalnie należy stwierdzić, że sądy polskie przyspieszyły i wydają coraz więcej rozstrzygnięć w sprawach frankowych. W sumie w ciągu pierwszych dziewięciu miesięcy tego roku sądy okręgowe zamknęły o dwadzieścia siedem procent więcej spraw niż w analogicznym okresie ubiegłego roku. Jeśli sumujemy wszystkie zakończone postępowania, to było ich blisko pięćdziesiąt jeden tysięcy, podczas gdy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ta liczba oscylowała w granicach czterdziestu tysięcy zakończonych postępowań. Nie zmienia to faktu, że do sądów okręgowych nadal wpływa więcej nowych spraw niż jest finalizowanych. Wyjątkiem jest tutaj Sąd Okręgowy w Warszawie, do którego w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na koniec września wpłynęło łącznie dziewięć tysięcy sto postępowań frankowych, natomiast zakończonych zostało czternaście tysięcy dwieście takich spraw.